Dzisiaj będzie film o sandaczach z opadu. Nim ustawiłem kamerę, chciałem rzucić parę razy. Chyba w trzecim rzucie po prostu przygrzmocił. Piękny sandacz. Powiemy sobie dzisiaj o tej fajnej metodzie troszeczkę. <laughs> Stoję w wodzie, gdzieś tam mam taki blacik 4-4,5 metrowy, jak sądzę po tym, jak główka się zachowuje. Dorzucam tam na skraj. Przy okazji zachęcam do zakupu białego kanibala. Jest to być może jedyna okazja. Pojawiły się na rynku właśnie całe białe kanibale. Możecie je znaleźć na Allegro, możecie je znaleźć w sklepie internetowym. Ale wracamy do sandaczy. Pięknie klepnął. Bodajże w pierwszym rzucie miałem jakieś takie szarpnięcie, takie podejrzenie, ale no, trudno było oceniać, co to jest. Natomiast, tak jak powiedziałem, w jednym z pierwszych rzutów o, sandaczyk sobie poszedł. Dzisiaj temat sandacze z opadu. Temat bardzo szeroki, bardzo Was interesujący, masę pytań na to zadajecie. Natomiast może dzisiaj będzie mniej troszeczkę o sprzęcie, chociaż ten sprzęt pokażemy, jak on, mam nadzieję, pokażemy, jak on pracuje pod rybą. Natomiast bardziej będzie o samych technikach łowienia sandaczy z opadu. Technika opadu. No i sandacze, bo bardzo często z tym właśnie ta metoda jest związana. W skrócie polega na tym, aby cały czas tak pracować przynętą, aby ona nieustannie opadała, czyli podrywamy, ona opada, podrywamy, opada. I za każdym razem uderza o dno. Sandacze to uwielbiają, ten moment tego opadu. To jest najczęściej moment, w którym sandacze biorą. Oczywiście przy podrywaniu to się zdarza, kiedy przynęta leży na dnie. Natomiast podczas takiej techniki staramy się cały czas podrywać tę przynętę, żeby ona takimi skokami po prostu pod nie leciała. Tutaj ważna rzecz. Ciężar wyrzutu wędziska zawsze dobieramy nie do gatunków ryb, jakie poławiamy, nie może tak szczegółowo. Natomiast zazwyczaj chodzi o przynętę, na którą łowimy. Jeśli tutaj łowię główką 12-gramową plus waga kanibala, wędka do 18 gramów, która jest bardzo szybka, w zupełności mi wystarcza, żeby ten opad pokazać. Podrywam, cały czas utrzymuję plecionkę napiętą i to jest bardzo ważne, bo te brania sandacza bywają nieprzewidywalne. Czasem to są kopnięcia takie, że no naprawdę można stracić wędzisko, które wypadnie nam z ręki, a czasem to jest subtelne przesunięcie się plecionki w opadzie, jakieś jej zadrganie albo zluzowanie. Mówi się, że się taka szmata zrobiła, bo plecionka cały czas jest napięta i nagle się luzuje. Znaczy to, że sandacz dogonił naszą przynętę, złapał ją, jeszcze poleciał do przodu. Nie mamy tutaj wtedy nic napięte, ta plecionka się luzuje. Trzeba zwracać na te wszystkie rzeczy bacznie uwagę. Jaka powinna być wędka do opadu? Oczywiście są różne jakieś tam preferencje osobiste, natomiast są jakieś odgórne zasady. Wędka nie musi być sztywna, natomiast musi być szybka. Chodzi o to, żeby nie była taka kluchowata, żeby była w stanie podbić tę przynętę, którą podbijamy do góry w taki sposób, aby ją po prostu oderwać od dna, żeby ona mogła opadać. Co ważne, dla mnie niezbędne podczas łowienia sandaczy jest plecionka. Tu nie chodzi o jej rozciągliwość, a nawet o średnicę, bo to są różne zależności od głębokości łowiska, wagi przynęty, jakiej używamy. Natomiast plecionka przez brak swojej rozciągliwości sygnalizuje nam właśnie te bardzo delikatne brania. Ja bardzo często łowię z plecionką zakończoną fluorokarbonowym przyponem albo z przyponem z regeneratora, który jest odporny na zęby szczupaka w granicach 0,40-0,60. Sandaczom to w ogóle nie przeszkadza, natomiast daje mi to jakieś tam gwarancję, że jeśli przyłowię przez przypadek szczupaka, a szczupaki też łowi się bardzo często w taki sposób, nie tylko, bo także okonie, to ten szczupak mi tego nie przetnie, jestem w stanie go bezpiecznie wyholować. Kołowrotek, no nie ma tutaj większego znaczenia, jaki to będzie, on nie musi być szybki. Ważne, żeby oczywiście miał precyzyjny hamulec. Tutaj ten hamulec przy łowieniu z opadu raczej ustawiamy tak mocno. Mówi się, że dokręcamy go na beton, dopiero potem po braniu możemy go zluzować. Chodzi o to, że na długim dystansie sandacz ma twardy pysk, czasem te branie jest bardzo delikatne, aby się wciąć, po prostu musimy wykorzystać całą moc wędki, plecionki, no i kołowrotka. Tutaj to nie może się oddawać w taki sposób, żeby po prostu tego sandacza nie udało się wciąć. Najlepszym do metody opadu są oczywiście gumy. Z racji swej uniwersalności i możliwości zastosowania różnych kolorów, różnych wielkości, różnych konfiguracji uzbrojenia, ale metodą opadu możemy w zasadzie łowić każdą przynętą, nie licząc być może woblerów, które nie mają takiej pracy własnej. Błystka obrotowa, błystka wahadłowa, jakaś cykada. Łowimy w ten sam sposób. Każda przynęta, która podczas opadu wytwarza tam te swoje brania, te swoje wibracje, będzie się do tej metody nadawała. Jest taki częsty mit, że sandacze, szukamy ich tylko i wyłącznie na twardych blatach, na kamieniskach, na jakichś takich karczowiskach. Kilka swoich największych życiowych sandaczy złowiłem nie na twardym blacie, tylko na mule. One tam weszły żerować na leszczu, który tam przebywał. Więc nie zawsze ten opad musi polegać na tym, że no, szukamy i łowimy wyłącznie na jakichś twardych blatach.
Przeczesujmy te miejsca, gdzie jest drobnica. Jeśli łowimy z łodzi, oczywiście to jest łatwe zlokalizowanie. Jeśli z brzegu, wymaga to troszeczkę czasu, ale ja uwielbiam takie łowienie. Dla mnie jeden taki sandacz złowiony z brzegu jest więcej warty, jest bardziej wychodzony niż te wszystkie sandacze łowione z łodzi. Po zarzucie zwijam luz plecionki i obserwuję ją tuż poniżej szczytówki. Cały czas jest napięta, jeśli przynęta dotrze do dna, plecionka się luzuje, znaczy to, że jestem na dnie. Dwoma podbiciami podbijam ją troszeczkę do góry, plecionka się napręża i znowu obserwuję. Jeśli się zluzuje, jasne jest, że przynęta dotarła do dna. Pomaga w tym plecionka w jakimś kolorze fluo, pomarańczu, czerwonym. To też są predyspozycje takie prywatne, no różni ludzie różne kolory widzą lepiej. Mnie tutaj te seledynowe plecionki odpowiadają. Są też bardzo dobrze widoczne podczas takiego pochmurnego dnia albo na wzburzonej wodzie. A tak jak powiedziałem, obserwacja plecionki przy łowieniu sandaczy z opadu to jest rzecz nieodzowna. Czasem nie wyczujemy tego brania na blanku, a jedynie zobaczymy delikatny ruch, delikatne takie szarpnięcie na plecionce i to będzie świadczyło o tym, że sandacz zainteresował się naszą przynętą. Takie podwójne podbicia to nie jest jedyny sposób łowienia sandaczy. Musimy sprawdzić na łowisku, w jaki sposób i na co one najchętniej reagują. Bardzo często jest tak, że no mówię, gdzieś dopasowuję ten opad albo to jego podrywanie do właśnie do tego, co się wydarza nad łowiskiem. Jeśli sandacze są mocno aktywne, takie podwójne podbicie wystarcza, przynęta na kilkadziesiąt centymetrów unosi się nad dnem. To wystarcza, żeby on go dogonił i zaatakował. Ale bywają sytuacje, w których te sandacze nie chcą. Czujemy, że gdzieś tam dotknęły gumy, że coś tam ruszyły, natomiast no nie chcą zaatakować. Wtedy stosuję inne techniki. Albo bardzo szybki opad. Warto wtedy też dodać jeszcze parę gram, nawet tak nieproporcjonalnie do łowiska, 25-30 gramów na łowisku powiedzmy 3-4 metrowym, albo wręcz odwrotnie, na bardzo głębokim 10-metrowym łowisku główka nawet 8-10 gram, żeby ten opad był bardzo długi. To wszystko zależy od konkretnego dnia, konkretnego łowiska i upodobania sandaczy. Podbijam wtedy na 3 razy, bardzo wysoki taki opad. To czasem może sprowokować tego leżącego na dnie sandacza. Albo wręcz przeciwnie, pojedynczy skok. Czyli przynęta bardzo nisko skacze nad dnem, wykonuje wtedy bardzo dużo tych ruchów, przynęta szybko opada.
Nie ma jednego sprawdzonego sposobu, trzeba po prostu nad wodą kombinować i dostosować się tego, jak ryby reagują na to. Jeszcze bardzo ważna rzecz, czyli długość wędziska. Łowiąc z łodzi oczywiście zasadnym jest jak najkrótsze wędzisko, bardzo często to jest jednoczęściówka poniżej 2 metrów, 180, 190, tak jak powiedziałem, nie sztywna, ale bardzo szybka. Natomiast ja taki sam kij, czyli krótkie wędziska, tutaj mam 220 z racji tego, że stoję głęboko w wodzie i nie mam jak się zamachnąć, ale bardzo często też stosuję, łowiąc z brzegu, właśnie takie krótkie wędki. One dają mi komfort szybkiego zacięcia, precyzyjnego prowadzenia tej przynęty i chociaż czasem mam dyskomfort z zarzucaniem, to decyduję się jednak na te krótkie wędki, które tutaj zdecydowanie, zdecydowanie pomagają. Przełom lata i jesieni to dla mnie taki okres, w którym staram się być nad wodą jak mogę tylko najczęściej. Z racji tego, że sandacze zmieniają swoje letnie stanowiska na takie jesienne. Jeśli teraz uda nam się znaleźć te miejsca, gdzie one przebywają albo gdzie migrują, o których godzinach podchodzą pod brzeg albo gdzie stoją na blatach, to mamy gwarancję tego, że w zasadzie do późnej zimy, do końca roku jesteśmy w stanie tam łowić. Dlatego wędruję, przemierzam naprawdę spore połacie wody, obławiając różne miejsca. Nie tylko te twarde, nie tylko te kamieniste, ale te wszystkie interesujące spadki, górki i szukam tych stanowisk ryb. Jeśli odnotuję tam kilka brań, staram się przyjechać w innej godzinie, o innej porze, posprawdzać. Jeśli tak cała układanka się układa, mam niemal pewność, że do końca tego roku będę miał po co wracać na takie łowisko. Zrobiło się jesiennie, chłodno, buro. Ten przeskok po to, żeby pokazać Wam, że sandacze to nie tylko i wyłącznie duże zbiorniki zaporowe czy jeziora, wielkie głębie i ciężkie przynęty. Małe zbiorniki, wyrobiska popiaskowe lub pożwirowe, czy jakieś stare starorzecza, czasowo czy na stałe połączone z dużymi rzekami, to także doskonałe miejsca łowienia sandaczy. Niewielu wędkarzy nastawia się w takich miejscach na te ryby.
Ponieważ niełatwo je tam znaleźć, bywają kapryśne. W takich małych zbiornikach zazwyczaj mają dużo pożywienia, drobnej płoci, wzdręgi, uklei, krąpika. Często są nażarte, nie mają ochoty ganiać za przynętami, natomiast mają jedną słabość. Chodzi o twarde dno. Jeśli w takim wyrobisku znajdziemy kawałek twardego, piaszczystego bądź żwirowatego blatu, jestem przekonany, że sandacze będą tam parkowały. To może nie być czerwiec, bo one bardzo często buszują nawet na mule gdzieś po trzcinach, wyżerając te nieostrożne rybki. Natomiast jeśli przychodzi taka pora jak teraz, czyli końcówka listopada, początek grudnia, te ryby dają się złowić właśnie w takich miejscach. Warunek: trzeba poświęcić takiemu zbiornikowi odpowiednią ilość czasu i po prostu te miejsca znaleźć. Mam tą przyjemność, że w moim pobliżu jest bardzo wiele takich zbiorników. Wyrobiska pożwirowe, które gwarantują mi przede wszystkim znikomą presję wędkarską, o tej porze roku szczególnie, bo nawet spławikowców, grunciarzy gdzieś tutaj się nie spotyka. A poza tym spora ilość miejsc z twardym dnem. Dzisiaj poszukam takich sandaczy. Sprzęt do takiego łowienia nie różni się specjalnie od sprzętu, którego używam na łodzi. Jest nieco dłuższy, 213 cm to jest takie optimum. Mam spodniobuty, jestem w stanie wejść do wody. Zapewnia mi to możliwość dorzucenia do nawet tych łowisk oddalonych od brzegu. Ciężar wyrzutu 5 do 18. Z sandaczami jest tak, że nawet na tych zbiornikach zaporowych czy dużych jeziorach czasem reagują jakoś ekstremalnie dziwnie. Bywa, że 5-7 gramów na 10 metrach dopiero rusza je z dna, a czasem jest tak, że na dwumetrowej wodzie trzeba zapalić 30 gramów i mocno stukać po dnie, żeby poderwać je do ataku. Natomiast na tych małych zbiornikach raczej tak ekstremalnie nie łowię. 10, 12, 15 gram to jest naprawdę maks. Wszędzie tym dorzucę. Łatwość w łowienia lżejszymi główkami pozwala mi na bardzo subtelne łowienie i myślę, że taka wędka do 18 gramów to jest naprawdę w zupełności wystarczający ciężar wyrzutu. Na główce mam założoną, na gumie mam założoną główkę 7,5 grama. Obrzucałem już troszeczkę miejsc i w niektórych miejscach i to wydaje mi się za ciężkie. Łowię w miejscach 1,5, 2 metry, 2,5, jak znajdziemy taki dołek, to jest naprawdę już fajna, fajna głębia. Natomiast znalazłem kilka takich miejsc, niestety jest tam mulisto, miękko, raczej sandacze tam nie przyparkują. Miejsca twarde, które znalazłem, mają około 1,5, 1,80 m głębokości, więc 7,5 grama, 5 gramów Do tego dodając wagę gumy w zupełności wystarcza. Możemy próbować, podbijając bardzo delikatnie, bardzo wysokie podbicia, możemy szurać tym po dnie, możemy używać wszystkich technik, jakich używamy podczas łowienia na klasycznych, nazwijmy to, łowiskach sandaczowych, bo takich nie ma. Tak jak powiedziałem, sandacze doskonale adaptują się do różnych warunków. Można je spotkać niemal wszędzie, nie licząc górskich albo szybkich odcinków rzek. Jedyna recepta: nad wodę i szukajmy takich fajnych miejsc. Jest pierwszy sandaczyk. Nie wiem, czy to było doskonale widać, ale nie chciały z podbicia. Zacząłem tę gumę prowadzić takim jednostajnym ruchem i przywalił. Przynęty całkowicie nie widać w pysku. 10 gramów, niewielka gumka i nawet na takich wodach spokojnych, małych, niewielkich jeziorach, wyrobiskach pożwirowych czy jakichś tam małych bajorkach też są piękne sandacze. I oczywiście wszystkie sandacze puszczamy do wody. O, ten chciał uciec szybciej. <laughs> Woda jest lodowata, ma może kilka stopni, ale sandacze da się łowić także z brzegu, z opadu. Także nie tylko ciężki opad, rozległe zaporówki, pamiętajcie o tym. Wszędzie gdzieś pewnie macie przy własnym domu, miejscu zamieszkania jakieś niewielkie akweny, które nie są często odwiedzane przez wędkarzy. Z tego powodu, że oni nie wierzą, że tam sandacz jest, a on się adoptuje bardzo dobrze. Do każdego niemal zbiornika, nie ma specjalnych wymagań co do czystości wody, jej jakości. A jeśli w takim zbiorniku znajdziemy troszeczkę twardego żwiru, jakieś piaszczyste placki, możemy być pewni, że tam właśnie przyparkują sandacze. I kolejny fajny sandaczyk. Stoją tak, jak miały stać, więc wszystko jest ok. I najważniejsza rzecz. Przy łowieniu sandaczy pamiętajcie, aby wszystkie te ryby wypuszczać. Jest to za piękny drapieżnik. Ja wiem, że jest smaczny, ale wypuszczajmy te sandacze i cieszmy się z ich łowienia. Cześć, maluchu. Do zobaczenia w następnym filmie.